Siema, z tej strony Haucu, a to jest druga część tutoriala, jak ułożyć kostkę Rubika 3x3 metodą podstawową. Z pierwszej części umiecie już zrobić całą górną prawidłową warstwę. Czyli wszędzie mamy jakby coś takiego. Wszędzie musi być. I teraz będziemy wkładać narożniki te w prawidłowe miejsce. Czyli na przykład jak tu patrzymy, jest zielony, czerwony, tu zielono-czerwony będzie klocek. I patrzymy, gdzie on jest. Jest tu. Podsuwamy pod swój kolor. I patrzymy, tutaj jest czerwony. Gdzie on jest? Czerwony jest tu. Więc wykonujemy algorytm na wsadzanie narożnika, wsadzanie krawędzi w to miejsce na prawo. I wykonujemy takie ruchy. Jak widzimy, jest, wszedł mi i kolejny. Podsuwamy, patrzymy czerwony, to tutaj będzie. No i robimy algorytm na lewo. Tu będą potrzebne dwa algorytmy, to jest ten drugi. Dobra, wszedł, wszedł. Jeszcze tylko te trzy, nie, dwa. Patrzymy, gdzie jest. Tu jest zielony. Nigdy nie może być na dole żółty, bo wtedy musimy po prostu, jak nie mamy żadnego z prawidłowym koloru, na przykład wszędzie będzie coś takiego, to robimy jeden z tych algorytmów byle gdzie. Patrzymy pomarańczowy, to tutaj. Dobra. I jeszcze ten jeden. Podsuwamy i wykonujemy ten sam algorytm. Dobra. Jest całe dwie warstwy są. Pozostała tylko ta. W trzeciej części tutoriala będę pokazywać, jak robić krzyż na żółtej warstwie, dopasowywać te klocki i narożniki dopasowywać. No i to by było na tyle, no i nara.